Kategoria nauka. Dorota Stanałowska. Pani Dorota Stanałowska jest nauczycielką w Szkole Podstawowej nr 5 w Bolesławcu. W 2021 roku w konkursie na najlepszego nauczyciela świata organizowanym przez Międzynarodową Fundację AKS Education Awards z siedzibą w New Delhi w Indiach otrzymała prestiżowy tytuł Global Teacher Award. Pani Dorota jest koordynatorem i mentorem projektów eTwinning, które są nagradzane wieloma krajowymi i europejskimi wyróżnieniami. Zespół Szkół Handlowych i Usługowych imienia Jana Kochanowskiego w Bolesławcu. W ogólnopolskim rankingu perspektyw w kategorii Najlepsze Technika Technikum nr 5 otrzymało srebrną tarczę. W rankingu wojewódzkich techników 2021 Dolnośląskie zostało sklasyfikowane na 9. miejscu. To najwyższa lokata szkół ponadpodstawowych w Bolesławcu. W 2021 roku uczniowie szkoły odnosili znaczące sukcesy w ogólnopolskich olimpiadach wiedzy i zawodach sportowych na szczeblu krajowym. Czwarte miejsce ucznia szkoły w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Rolniczych, szóste miejsce w reprezentacji szkoły w ogólnopolskich zawodach w szkolnej lidze lekkoatletycznej dziewcząt i chłopców szkół ponadpodstawowych o Puchar Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Szkoła Podstawowa nr 2 w Bolesławcu. Szkoła Podstawowa nr 2 uczestniczy w licznych projektach edukacyjnych o zasięgu międzynarodowym. Jednym z nich jest realizowany w latach 2019-2021 projekt Integracja, Adaptacja, Akceptacja – Wsparcie obywateli państw trzecich zamieszkałych na Dolnym Śląsku, w ramach którego prowadzone były zajęcia mające na celu pomoc uczniom z innych krajów w integracji i adaptacji w nowym środowisku. Szkoła uczestniczyła także w wielu projektach o zasięgu ogólnopolskim, a jej uczniowie odnosili liczne sukcesy w konkursach i zawodach sportowych. Cała społeczność szkolna angażuje się w organizację miejskich uroczystości oraz cyklicznych akcji charytatywnych. Miejskie Przedszkole Publiczne nr 2 imienia Marii Konopnickiej w Bolesławcu. Miejskie Przedszkole Publiczne nr 2 w Bolesławcu to placówka nastawiona na tworzenie warunków do rozwoju umiejętności wychowanków oraz twórczą współpracę ze środowiskiem lokalnym. W 2021 roku przedszkole realizowało wiele inicjatyw promujących miasto Bolesławiec w kraju oraz za granicą. Przedszkole brało udział w różnorodnych działaniach, takich jak obchody Dnia Optymisty, Międzynarodowy Program Happy Kindergarten, Narodowy Dzień Sportu, Ogólnopolska Edukacyjno-Charytatywna Akcja Tulipan Mocy, Ogólnopolska Akcja Charytatywna Łańcuch Dobra, Międzynarodowy Dzień Praw Dziecka, a także w wielu inicjatywach miejskich.
Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Korczaka w Bolesławcu. Drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Korczaka w Bolesławcu od wielu lat promuje miasto Bolesławiec poprzez udział uczniów w konkursach ogólnopolskich, udział szkoły w projektach europejskich oraz współpracę z wieloma instytucjami, np. Ministerstwem Obrony Narodowej, wojskowymi uczelniami wyższymi, Regionalnym Centrum Informatyki we Wrocławiu, Centrum Edukacji Obywatelskiej i Polsko-Amerykańską Fundacją Wolności w Warszawie. W 2021 roku liceum zostało zakwalifikowane do programu Ministerstwa Obrony Narodowej Cybermil z klasą, co pozwoliło utworzyć klasę o profilu cyberbezpieczeństwo i nowoczesne technologie informacyjne. 28 maja 2021 roku w szkole odbyła się ogólnopolska konferencja upowszechniająca ocenianie kształtujące, będąca finałem działania Całościowy rozwój szkoły w ramach programu Szkoła ucząca się. Izabela Kulpa i Teresa Prokowska. Nauczycielki Szkoły Podstawowej nr 1 w Bolesławcu Izabela Kulpa i Teresa Prokowska w 2021 roku odnosiły sukcesy w konkursach i przedsięwzięciach edukacyjnych na szczeblu ogólnopolskim i międzynarodowym. Zdobyły nagrodę w ogólnopolskim konkursie na temat funduszy norweskich i EOG. Uzyskały prestiżowy tytuł Microsoft Innovative Educator Expert w edycjach 2020-2021 i 2021-2022. Dzięki ich pracy szkoła otrzymała nagrodę w ogólnopolskim konkursie na najlepiej przeprowadzoną kampanię Cała Polska czyta dzieciom w roku szkolnym 2020-2021. Są koordynatorkami projektów nagradzanych w konkursach ogólnopolskich i międzynarodowych. Nauczycielki reprezentowały Bolesławiec podczas europejskich i ogólnopolskich konferencji oraz webinariów. Publikują informacje o działalności szkoły w ogólnopolskich czasopismach edukacyjnych oraz wydawnictwach Krajowego Biura eTwinning. Miejskie Przedszkole Publiczne nr 7 z oddziałami integracyjnymi w Bolesławcu. Miejskie Przedszkole Publiczne nr 7 promuje miasto Bolesławiec poprzez udział w licznych projektach lokalnych, ogólnopolskich i europejskich. Przedszkole realizowało projekt Integracja Sensoryczna inwestycją w przyszłość dzieci, który przyczynił się do wymiany doświadczeń pomiędzy polskimi i czeskimi nauczycielami wychowania przedszkolnego oraz projekt Do Something Good for Yourself, którego celem było m.in. podniesienie świadomości na temat zasad zdrowego żywienia i zwiększenie aktywności sportowej dzieci. Przedszkole brało także udział w wielu ogólnopolskich programach, projektach oraz akcjach charytatywnych.